Kochani, witajcie na kanale, z tej strony dzisiaj w dzisiejszym odcinku zagram sobie w Minecrafta. Myślę, że taki odcinek mi się będzie podobać. Jeśli tak, to zostawcie koniecznie łapkę do góry oraz na kanale. Zapraszam Was do oglądania tego odcinka. I tak, dzisiaj na pewno sobie dokończymy ten e, jakże piękny nasz domek podstawowy. Wezmę sobie to, nie wiem po co to mi, ale może się przyda na przykład na creepera albo coś takiego. Nie wiem, to sobie tutaj gdzieś postawmy, za chwilę pewnie noc przyjdzie, więc dlatego będziemy musieli szukać jakichś owieczek. Mm. O, papuszka. Może będziemy papuga. Dobra. No nie, jednak nie będziemy mieli papugi. E, dobra. Skąd on tutaj jest? Dobra. E, gdzie jest? Nie no, to, to, to jest taki biom, gdzie powinno być nawet dużo owiec, mi się zdaje. Jedyne co ja widzę to kurczaki. E, no nie, no i znowu creepery. Może, w sumie dynia to może nam się sprzedać. Hop. Mm. Chociaż jakbyśmy sobie trochę tego jedzenia wzięli też. Mm. No widzę, że tak za bardzo nie ma tu owiec. Uj, oj, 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 oj. Jest, ale nie ten kolor, co trzeba. O, jest, dobra. W końcu, nareszcie. Dobra, pierwsza. Teraz potrzebuję... O nie! Ja chciałam sobie tylko rozjaśnić ekran w telefonie. Chłopie! Idź ode mnie. Nie zbliżaj się do mnie, dobra. Ja tam widziałam, ale tam była szara, to ja, to ja nie chcę szarej. Ja potrzebuję białe. No patrzcie, no. Idź mi stąd. Idź ode mnie. Idź ode mnie. Dobra, zginęliśmy. Czekaj, czekaj, gdzie ja miałam ten dom? Nie, no tam jest za dużo tych szkieletów. A jak coś, to ja sobie dałam zachowaj ekwipunek, bo ja nie chcę tracić ekwipunku. Ech. Dobra, tam mam domek. O, tam mamy w ogóle pandę, to fajnie. Mm.
A, jeszcze ja mam tutaj taką fajną dziurę, superową. Dobra, musiałam sobie rozjaśnić ekran, yy, bo ja nic praktycznie nie widziałam. Dlaczego, skąd tu robię trzy zombiaki? Przepraszam bardzo, to jest jakaś impreza? <laughs> Nie, no serio, nie wytrzymam, no. To jak tu jasno. Ała. Hop. Dobra. Mhm. Aj, super. Dobra, będę musiała jakoś zrobić yy, siekierkę i poszukać tych owiec. Tutaj nie ma jakiegoś takiego złego tego terenu, co ja wiem. Aha. Ja gram na normalnym czy na kurna ekstremalnym? Dobra, yy... Uhuhu. Nie no, tutaj owce powinny być. Chociaż ja wam powiem, że ja nie gram na tej wersji. To nie wiem, co się nad pozmieniało. No nie wytrzymam, no. Dobra, będziemy musieli sobie ściąć to drewno. Bo jak znając mnie, to ja nie mam e, nic przy sobie takiego, żeby mi po... Idź ode mnie. Dobra, em... Może, że dało się z bambusów to stworzyć. Dobra, e, teraz tak. Potrzebuję siekiereczkę. Mam siekierę. E, I teraz tak. Gdzie są te owce? O! Dobra. E, dobrze, że nam wilki... O nie. Dobrze, że nam wilk zabił. Hmm. Aż mi ścina ten telefon, nie wiem czemu. O Jezu! Bo jak tyle mobów to jest, to, to, to ja się dziwię. Dobra.
Jakby się ktoś mnie pytał, jaki ja mam telefon, to ja mam iPhone'a i Androida, więc ja nagrywam głównie na Androidzie, bo e, jakby lepiej mi się nagrywa po prostu na Androidzie niż na iPhone'ie. Ała. Dobra. Jeszcze potrzebujemy jedną wełnę. O nie. Eee, nie. Odczep się ode mnie. Nie no, ja zaraz marnuję tą siekierę nie na owce, tylko na nie. Dobra, lecimy. W sumie bym mogła tu nawet zamieszkać, bo to jest ładnie. Dobra, em, nie wiem, nie wiem, gdzie są te owce wszystkie, naprawdę. Poznikały mi. Nie bo że wiem, że mogłabym dać biały barwnik, ale chyba to jest chyba cięższe do szukania niż owca. Ech. Tak, mam dopiero dwa. Hop, hop, lecimy tu se, tu se, polecimy tu, tu, tu i tu i tam. Odczep się ode mnie. Eee. <sighs> Jakbym tam wpadła, to no. Dobrze, że one są takie powolne. Bo nie wiem, co by to było. Widzę, że to i Herobrine był. Eee, oczywiście sobie żartuję. Jakby ten, jakby ktoś nie zrozumiał. A jak się robi poranek, to bardzo dobrze. Ale szukaliśmy całą noc owcy. I jej nie ma, więc... Więc myślę, że taki odcinek mi się spodobał. Jeśli tak, zostawcie koniecznie łapkę do góry oraz na kanale, więc pa!